Omówienie Lalki to nie lada wyzwanie, dlatego postanowiłam, że rozpocznę od przypomnienia, że jest to powieść realizmu krytycznego, w której autor Bolesław Prus rozprawia się z podstawowymi hasłami pozytywizmu. Zarówno emancypacja kobiet, jak i asymilacja Żydów niestety w Polsce się nie udały, podobnie jak praca u podstaw, praca organiczna czy entuzjazm dla nauki. Głównym bohaterem Lalki jest Stanisław Wokulski, czterdziestopięcioletni kupiec warszawski, który pomnożył majątek zostawiony mu w spadku przez zmarłą uprzednio żonę. Pomnożył ten majątek tym bardziej, że pewnego dnia, spotkawszy w teatrze pewną arystokratkę Izabelę Łęcką, zakochał się niemalże na zabój i postanowił, że zdobędzie tę pannę z towarzystwa, ale podstawowym warunkiem zdobycia tejże kobiety byłby jego majątek. Wokulski wyjechał więc na wojnę do Bułgarii, wojnę rosyjsko-turecką. Wokulski zwielokrotnił więc swój majątek, a następnie po powrocie do Polski wziął udział w licytacji kamienic Łęckich poprzez podstawionego Szlangbauma oraz wykupił rodowe srebra Izabeli Łęckiej z zastawu. Oczywiście to były dopiero pierwsze kroki naszego Stanisława do tego, aby przybliżyć się do panny Łęckiej. Jak zapewne pamiętacie, zaprzyjaźnił się z jej ojcem, któremu pozwalał wygrywać w karty i generalnie krok po kroku przebijał ten szklany sufit, starając się utorować sobie ścieżkę do arystokracji. Takim pomysłem na to, aby się znaleźć w tym gronie, była również spółka do handlu ze Wschodem, która miała przynieść finansowe korzyści nie tylko Wokulskiemu, ale także arystokratom. Nieszczęśliwie zakochany kupiec warszawski miał przyjaciół, w tym jednego bardzo, bardzo ważnego przyjaciela, Ignacego Rzeckiego, który mieszkał w pokoiku przy sklepie i dopełniał wszystkich obowiązków. Bardzo bowiem był Wokulskiemu oddany. I to on jeden próbował zatrzymać Stanisława w tym szalonym pędzie miłości, starając się mu przemówić do rozsądku. Ale jako pff, niepoprawny romantyk, bonapartysta wciąż wierzył, że zachowania Stanisława Wokulskiego mogą mieć związek na przykład z udziałem w jakimś spisku przeciwko naszym zaborcom. I na przykład podejrzewał, że Stanisław idzie uczyć się angielskiego, a w rzeczywistości być może idzie się udać na jakieś spotkanie spiskowców. No faktycznie, Wokulski szedł uczyć się angielskiego u pana Collinsa, ponieważ pragnął zaimponować ukochanej. Izabela oczywiście, jak wiecie, nie do końca była mu wdzięczna. Zachowywała się zdradziecko i tak kokieteryjnie, zarówno w stosunku do pewnego skrzypka, jak i do pewnego aktora. Wokulski próbował się uwolnić, wyjechał nawet do Paryża, w którym poznał szalonego naukowca Geista i pewnie byłby w tym Paryżu został, gdyby nie list od jego dobrej znajomej prezesowej Zasławskiej, która wzywała go z powrotem do siebie, ponieważ tam na wakacjach przebywała Izabela. Podarowany przez Geista, podarowana blaszka metalu lżejszego od wody posłużyła Wokulskiemu jako taki niecodzienny prezent zaręczynowy, bo to bowiem tam, w tym miejscu udało się uzyskać mu chociażby cień nadziei.
Jak bardzo płonna była to nadzieja, wiecie, bo później w pociągu jadącym do Krakowa na stacji w Skierniewicach wysiadł, próbując odebrać sobie życie. Usłyszał bowiem po angielsku rozmowę Izabeli z jej kuzynem Kazikiem Starskim, z której wynikało, że jego narzeczona jednak zdradza go i to cały czas dość intensywnie. Niestety, proszę Państwa, taki nieszczęśliwy los spotkał także jego oddanego przyjaciela Ignacego Rzeckiego, który po nagłym zniknięciu Wokulskiego z Polski, niewytłumaczonym zresztą do samego końca powieści, zostaje odsunięty przez Szlangbaumów od sklepu, bowiem oni ten sklep przejmują. Jest podejrzewany o jakieś oszustwa, śledzony, a wreszcie samotnie umiera w swoim pokoiku, niestety z powodu ataku serca. No i jeszcze jest jeden ciekawy bohater, Julian Ochocki, taki idealista naukowy, młody arystokrata, który pragnie dać ludzkości skrzydła. To właśnie jemu Wokulski zostawia ze swych pieniędzy najpoważniejszą sumę, ponieważ chce, aby ten młody człowiek kontynuował swoje badania naukowe nad machiną latającą. Losy Wokulskiego nie są bowiem znane. Być może wysadził się w ruinach zamku w Zasławiu. Być może wyjechał za granicę albo kontynuuje eksperymenty z Geistem. Rzecki umiera, a Izabela, która niestety nie ma szczęścia do kolejnych potencjalnych mężów, osierocona przez ojca, musi wstąpić do zakonu. I tak, proszę Państwa, mam nadzieję, że w kilka tych krótkich minut udało mi się przedstawić tę wybitną powieść.